Pani Basiu, Michale, za wami ciężki chyba trochę odcinek, odcinek ósmy, w którym pożegnaliście się z programem Taniec z Gwiazdami. Czy emocje już troszeczkę opadły?
Nie, one będą nam towarzyszyły pewnie jeszcze bardzo długo, będą opadały.
Stopniowo padają małymi kroczkami.
Już jest lepiej niż było na początku.
Mhm.
Choć ciągle jeszcze muszę się mierzyć z jakąś taką gonitwą myśli. No i tym ciągle jeszcze chaosem, który, który, z którym trudno mi się, z którym trudno, w którym trudno mi się odnaleźć. No ale teraz dzięki temu, że odpadłam, przepraszam Misiu, Michasiu, <laughs> ale będę mogła pójść do lasu i pooddychać świeżym powietrzem i, no i być, pobyć w ciszy.
W ubiegłym tygodniu, kiedy rozmawialiśmy po odcinku, mówiła Pani, że już tydzień temu miała przygotowane e, jakieś przemówienie i też wtedy właśnie wspomniała Pani, że e, to nie będzie tydzień płaczu, że może tego płaczu będzie nawet więcej. Ale czy uważa Pani, że te łzy e, tak naprawdę mają prawo płynąć, prawda?
Oczywiście, nie wstydźmy się łez. <clears throat> To są nasze emocje. Jeżeli zatrzymamy je, to w którymś momencie nasze ciało, nasza psychika odmówi posłuszeństwa. Musimy, bo poza tym nie widzę w tym niczego wstydliwego. A uważam, że płacz jest wręcz takim dowodem na naszą wrażliwość.
Dostała, dostaliście dzisiaj e, przychylne komentarze od jurorów e, a propos waszego drugiego występu, takiego nieco humorystycznego. E, czy myślicie, że e, mogliście więcej te, tego typu show e, robić, a nie, że dopiero dzisiaj?
Nie.
Nie, ja uważam, że każdy taniec nasz miał jakiś przekaz, historię.
Oczywiście.
E, Gdyby każdy taniec był komediowy, to też byłby nudny i ta komedia dzisiejsza by tak nie wybrzmiała. Więc wydaje mi się, że to był fajny kontrast do tego, co robiliśmy wcześniej, dlatego to było tak fajne i skradło serca widzów i udało się odmrozić serce pani Iwony. E, no nie wiem, jestem zadowolony z naszych tańców, choreografii, opowieści, jakie przekazywaliśmy.
Absolutnie.
Mhm.
To wszystko to były choreografie Michasia, oczywiście pod kierunkiem naszych wybitnych też głównych choreografów, za którym też serdecznie dziękuję. Zapomniałam podziękować oficjalnie. <clears throat> I każda choreografia Michała wzbudzała we mnie zachwyt. Tym bardziej, że pokazywał, jak będziemy w, w ostateczności, jak będzie on, ten taniec wyglądał w ostatecznej formie. On był piękny w wykonaniu Michasia, a ja po prostu dołączałam.
Twoim też.
<laughs>
Ale Pani Basiu, czy po tej przygodzie e, w Tańcu z Gwiazdami chciałaby Pani na przykład kontynuować e, swój taniec, swoje lekcje i tak dalej?
Czy to zaszczepiło ten udział tutaj, czy to zaszczepiło coś w pani?
Mm. Tak, ale on nie wiem, czy my jesteśmy pracowici, prawda, Michasiu?
Tak.
Ale bez takiej presji myślę, że nie udałoby nam się spotykać tak regularnie i trenować tak regularnie. Kto wie, ja nie wiem zresztą. Ja jeszcze nie myślałam o tańcu, bo przez to, że jednak czasami sprawiało mi to trudność, głównie zapamiętywanie kroków, takich pięknych kroków, które <laughs> myślił Michaś. Potem bardzo mi było przykro, że zawodziłam, jak się pomyliłam. E, ale <laughs> a Michaś mówi, to nie ma znaczenia.
A tam. To nie ma znaczenia tak naprawdę. Kto będzie pamiętał, czy ty zrobiłaś krok w prawo, czy w lewo. Tu chodzi o emocje, o ten przekaz, o to, że ktoś się popłacze albo się zaśmieje po naszym tańcu, a nie zobaczy krok perfekcyjnie postawiony.
<laughs> Tak.
Ja tak podchodzę do tego programu. Wiadomo, że może inne nastawienie mam, przygotowując swoich uczniów na zawody, czy samemu jak się przygotowałem na zawody, ale tu jest show rozrywkowe, tu chodzi o zabawę, emocje.
Mhm. Michał, w takim razie czego ty nauczyłeś się od pani Basi?
Ojej, mnóstwo rzeczy. Nauczyłem się po pierwsze e, czasu dla każdego. Ja mam takie poczucie, że nieważne jaka by tu była presja, pęd i każdy by się je poganiał, to Basia zawsze, zawsze miał, to był jej odruch, że jak ktoś do niej podchodził, ona się zatrzymywała, porozmawiała chwilę z tym człowiekiem, spojrzała w oczy, wszyscy nad Basią byli szybciej, szybciej, ja już ją, chodź już Basia, chodź, a ona po prostu to serce dla człowieka takie otwarte. I ja miałem takie, mam takie przemyślenie, że to jest właśnie to nasze życie takie, żeby znaleźć czas na, na wszystko, na, na, dla drugiego człowieka. Świat się nie zawali, jak czegoś się tam jednego nie zrobi, lub jak się będzie chwilę później, zresztą ja i tak się spóźniam wszędzie, <laughs> ale wydaje mi się, że to takie, taka miłość do człowieka, nie wiem, ja uwielbiam ludzi, ale po prostu Basia ma w sobie takie ciepło, dobro i, i to jest takie piękne, fajne i w ogóle ja widzę, ile ci ludzie z powrotem tej energii do Basi dają, więc no to taka fajna lekcja dla mnie, że zatrzymaj się, spójrz na drugiego człowieka, przytul.
Ale przecież ty też jesteś taki, Michasiu.
No nie wiem, ale ty bardziej.
Jesteś.
<laughs>
Pani Basiu, a w takim razie czy, czego pani nauczyła się od Michała przez te parę tygodni?
Okazywania ciepła.
Czyli we dwoje, tak?
Takie to jest, jakie to jest piękne. Móc y, odwzajemnić uczucie uczuciem.
To teraz miłość sobie wyznamy. Weźmiemy ślub.
Już wyznaliśmy sobie miłość nieraz.
No w sumie tak.
Nie, naprawdę, to jest niesamowite, że każde przytulenie Michała to było coś tak otulającego i tak ciepłego, tak serdecznego, że ja się czułam tutaj be-, bardzo bezpiecznie dzięki niemu. On mnie po prostu na korytarzu nigdy nie zostawił. Ja, ja błądzę, ja nie wiem, w którą stronę mam iść, bo nie mam zmysłu orientacji w terenie. A Michał zawsze mówi, stój tutaj, ja przyjdę po ciebie. Jak go długo nie było, to prosiłam dookoła wszystkich, żeby szukali Michasia, szukali Michasia. Jak Michał Kassin proszony, Basia czeka, on przybiega, przybiegał i <laughs> a przybiegał, mówi, Basiu, przecież ja tu jestem, ja czuwam nad tobą, nie bój się.
Tak, ja chodzę, szukam, gdzie mi się Basia zgubiła. Tak.
Cały czas mnie prowadził za rękę. To jest po prostu marzenie.
Żeby nie pojawiały się już łzy wzruszenia czy smutku i tak dalej, to takie na sam koniec chciałabym was zapytać o to, o co wielu waszych fanów się zastanawia, czyli e, co z waszymi filmikami na Instagramie, ponieważ to naprawdę robiło furorę w sieci, wasze humorystyczne filmiki i to też e, no, ludziom po prostu się podobało. Czy planujecie e, może jakąś kontynuację tego typu e, nagrań?
No nie będziemy już tak często przebywać razem.
Wiesz co, my... <laughs> Ale jak się zobaczymy, to czemu nie?
O, tak, coś nagramy.
Nagramy coś dla naszych fanów, widzów, to tak naprawdę dzięki którym zaszliśmy aż tak daleko, którzy doceniali nas, właśnie których to poruszało, ten nasz humor, żart, e, wrażliwość, więc e, my też się często świetnie przy tym bawiliśmy.
Bardzo. Ja,
No, czasami <laughs> różne dziwne rzeczy robiliśmy, e, zaskakujące, więc e, jak, jeśli będziemy się widzieć, będziemy mieli czas i przestrzeń, chęć na to, czemu nie? Będziemy nagrywać TikToki, a co?
Ale Pani Basiu, bo ludzie są też bardzo zdziwieni, że Pani tak łatwo weszła w ten świat Instagrama i tych wszystkich TikToków. Czy to było tak, że to Michał e, Panią tego nauczył, czy Pani po prostu też była chętna, żeby to robić?
ja miałam jakiś skromny Instagram. Też bywały takie scenki dowcipne, które nagrywałam z moim mężem pod tytułem z cyklu rozmowy z moim mężem, ale Michaś nauczył mnie innego. Oczywiście ja się nie orientuję, jak to się, jak to się klika, jak to się montuje i tak dalej. On to wszystko ogarniał. Miał pomysł, przychodził z pomysłem i mówił, zrobimy tak. Mnie to nie bawiło na początku. Myślę sobie, no dobrze, ale się poddaję.
<laughs> Ja mówię, Basiu, zaufaj mi, wszyscy będą się śmiać.
I rzeczywiście śmiali się.
<laughs> No.
I potem zaraziłam się tym poczuciem humoru i też mnie to bardzo bawiło.
Mhm. I fajne było to też, że Basia często coś od siebie tam dodawała, jakieś takie smaczki. A zróbmy na koniec jeszcze to, a zróbmy to, bo musi być jakiś konflikt, jakieś coś, więc takie te, też teatralne podejście dla mnie, profesjonalne, zawodowe, nawet w takiej humorystycznej rolce, to też uzupełniało się, więc fajnie.
Dobrze, to teraz już zupełnie na koniec, bo kolejka e, nie maleje, wręcz rośnie.
No, <laughs> ostatnie pytanie.
E, tak, ostatnie pytanie, już takie naprawdę leciutkie. Co teraz planujecie? Bo widzimy się na pewno za dwa tygodnie na finale, więc, więc o,
Tak, to tak, ale w międzyczasie umówiliśmy się na obiad.
Tak.
świetny plan.
Tak.
Tak, e, e, jutro akurat ja zamierzam właśnie nie robić nic. Śpię bez budzika do trzynastej, muszę te wszystkie bodźce odespać i potem po prostu obiad i serial i <laughs> leżę i tyle, nic więcej
Ja też.
Zasłużony odpoczynek i
nie robię, tak.
Nie, ale w najbliższym czasie na pewno spotkamy się,
regeneracja.
Tak.
żeby to jeszcze wszystko przegadać.
Pewnie.